Chwała Bogu. <clears throat> Chciałem podzielić się, przeczytać parę wersetów, z którymi Pan do mnie docierał. Spisałem je sobie, żeby móc przeczytać. Pierwszy jest z Łukasza jeden, pięć, sześć. Za dni Heroda, króla judzkiego, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz, ze zmiany kapłańskiej Abiasza. Miał on za żonę jedną z córek Aarona, a na imię jej było Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga, postępując nienagannie według wszystkich przykazań i ustaw pańskich. I właśnie jak to czytałem, to tak zwróciło to moją uwagę, że, że oni, że ta Elżbieta i ten Zachariasz, że oni postępowali nienagannie. I tak sobie można pomyśleć, co to za ludzie byli po prostu. Jacyś nadludzie może, że, że nienagannie postępowali. <clears throat> I tak właśnie Pan do mnie docierał. I jeszcze w Słowie Bożym są jeszcze inni właśnie ludzie wypisani, którzy też pisze, że, że żyli nienagannie. Na przykład właśnie w, w Księdze Joba jest napisane: był mąż w ziemi Uz imieniem Job, a mąż ten był nienaganny i prawy, bogobojny, stroniący od złego. I, i tak jak właśnie szukałem w Biblii fragmenty związane z tym, to natrafiłem na, na słowa Pana Jezusa, które w sumie znałem, ale wcześniej tego nie brałem tak jakby jak rozkaz. Bo w, Ma- w Ewangelii Mateusza pięć czterdzieści osiem Pan Jezus y, rozkazuje: bądźcie wy tedy doskonali, jak Ojciec wasz niebieski doskonały jest. Więc, więc w sumie to, to, to nie jest dla jednego człowieka, tylko to jest właśnie Pan Jezus. Pan Jezus nam mówi, że my tacy mamy być. I teraz jak sobie poradzić właśnie z takimi wymaganiami? Do, dosko, doskonały jak, jak Ojciec. W sumie można nieraz to czytać i, i, i to mijać, ale, ale doskonały jak, jak Bóg to dość duże wymagania. I sprawdziłem sobie, co, co znaczy to słowo y, doskonały, co Pan Jezus powiedział. I, i w języku greckim jest to tak, y, oznacza to taki, który osiągnął cel rozwoju, taki, który osiągnął pełnię, w pełni rozwinięty, dorosły, dojrzały, doskonały, uświęcony.
Tak badałem słowo i widziałem, że w słowie w sumie jeszcze w wielu miejscach jest napisane właśnie, że, że tacy mamy być, że aż dorośniemy do męskiej doskonałości. No, w wielu miejscach jest to napisane, nie chciałbym ich wszystkich czytać, ale właśnie skoro, skoro są tacy ludzie i, i, i skoro Słowo Boże mówi, że mamy tacy być, nie, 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 nie prosi albo nie, nie mówi, że mamy być trochę lepsi albo bardzo dobrzy, bardzo dobrzy, tylko właśnie mówi, że mamy być doskonali. To jak to zrobić? I, i właśnie Pan Jezus w Ewangelii Mateusza dziewiętnaście dwadzieścia jeden mówi takie słowa. Rzekł mu Jezus, jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj co posiadasz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i naśladuj mnie. I tak właśnie widzę, że, że można być doskonałym, skoro Pan Jezus tak mówi, nawet trzeba być. I pisze, sprzedaj, sprzedaj co posiadasz. Ja to właśnie tak rozumiem, że akurat w przypadku tego człowieka to były pieniądze, a, ale że Pan Jezus chce, żeby oddać mu wszystko, że oddać nie tylko to, co jest takie, co łatwo się oddaje, tylko oddać to, co tak, no, wolelibyśmy to sobie zachować. To, to takie trudne tematy, takie ciężkie. To, co jest dla nas najważniejsze i komu, nikomu byśmy tego nie oddali. Różne to mogą być rzeczy. Niektórzy mają problem na przykład z pieniędzmi, niektórzy mają jakieś marzenia, niektórzy mają jakąś drogą żonę, dzieci czy męża, którzy są wa- ważniejsi i dopóki Pan się nie stanie ważniejsi, to, ważniejszy, to, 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 to ciężko jest naśladować Pana Jezusa, jeżeli cokolwiek będzie ważniejsze od Niego. Jeszcze w drugim Tymoteusza trzy, szesnaście, siedemnaście jest napisane: całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła wyposażony. Czyli Słowo Boże jest do tego, aby człowiek Boży był doskonały. Czyli można, mamy no, wielką Bożą łaskę, że, że możemy sięgać do, do Słowa. Nie, nie wszyscy na świecie tak mają i tak mogą, ale mamy, możemy to prawie w każdym momencie otwierać i, i badać, czytać, porównywać właśnie swoje życie i że tam możemy po prostu z, znaleźć wszelkie wskazówki do tego, aby być takimi.
Jeszcze jest fragment Hebrajczyków pięć czternaście. Pisze, że pokarm zaś stały jest dla dorosłych, którzy przez długie używanie mają władze poznawcze, wyćwiczone do rozróżniania dobrego i złego. I ten właśnie, to słowo dla dorosłych to jest to samo słowo, co Pan Jezus powiedział, że macie, że bądźcie doskonali. I pierwszy raz zwróciłem na to uwagę, że tutaj pisze przez długie używanie. Jakby nie przez długie czytanie, czy przez długie pamiętanie słowa, tylko że przez długie używanie. Niech Pan pomoże właśnie, żeby używać tego słowa. E, taki, taką właśnie taki naj, najbardziej taki fragment, który mi przyszedł, który Pan mi pokazał i który najbardziej do mnie docierał, taka odpowiedź właśnie, jak, jak to osiągnąć to wszystko. To było w pierwszej Mojżeszowej siedemnaście, yy, pierwszy werset, część B. I tam właśnie yy, Pan Bóg mówi: Jam jest Bóg Wszechmogący, trwaj w społeczności ze mną i bądź doskonały. Że, że po prostu, że ja, ja, sam, ja sam wiem, że nie potrafię po prostu zrobić tych rzeczy, które są w Biblii napisane, czy miłować tak jak Pan Jezus, czy po prostu pokonywać przeciwności tego ciała, czy eh, nawet spędzać czasu z Biblią nie potrafię, ani, ani myśleć tak, jak Pan by chciał normalnie. Ale właśnie, że dla Pana nie ma nic niemożliwego. Tak nawet sam Bóg mówi, czy, czy, czy jest dla mnie cokolwiek niemożliwego? No właśnie nie ma. I, i, i Bóg mówi, ja jestem Bogiem Wszechmogącym, przychodź, przychodź do mnie, proś. Jak widzisz, widzisz, że gdzieś ci nie dostaję, proś, spędzaj ze mną czas. Nie, żeby to nie był czas taki, żeby coś odklepać, żeby to nie był czas z jednej strony, żeby coś odklepać, a z drugiej strony może gdzieś w pośpiechu, może nie ma czasu, żeby spokojnie usiąść z Panem, pobyć, porozmawiać. Gdzieś innych może gna jeszcze w inne rzeczy, żeby modlić się za wszystkich, ale, ale nie za siebie, a, ale właśnie, żeby widzieć tak, kiedy właśnie widzę swoje ułomności, to mogę przyjść do Pana i powiedzieć: Panie, no ja tego nie potrafię, zrób to ze mną po prostu, bo jestem ułomny po prostu w tym, nie, um, nie umiem tego, co tutaj piszę. Panie, pomóż mi w tym czy w tamtym. I właśnie i mogę widzieć, jak Bóg czyni rzeczy niemożliwe, że to yy, nie ja własnymi staraniami, wysiłkami, gdzieś mijaniem tego, co Bóg mówi, yy, że to się po prostu nie udaje, zawsze to się sypie. Ale wtedy, kiedy gdzieś yy, poddaję się Panu i No nieraz to są to rzeczy trudne. Nawet właśnie, no nawet wyjście tutaj to nie jest takie, nie jest takie łatwe, jak siedzieć i słuchać. To yy, widzę, że Pan może to uczynić, że prosić i tak jeszcze bardziej to, jeszcze bardziej to właśnie tak dociera do mnie, że ja cię, że po prostu wszystko jest możliwe, że jak widzę, to mogę prosić i to dostanę. Że będę się Panu poddawał, będę widzę coś dalej i, i że nie będę drążył po prostu dziury w ścianie swoimi siłami, znowu mi się nie uda i znowu podniosę ten kilof i znowu swoimi siłami, znowu mi się nie uda, znowu podniosę kilof i znowu, tylko że mogę poprosić Pana i że i wtedy, kiedy poproszę Pana, to też przyłożyć swoje staranie, to nie tak, że On sam to uczyni, ale właśnie, że On to może uczynić. Chwała Bogu. Amen.